Tematyka niskich podatków Cię interesuje? Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek, aby być powiadomionym o najnowszych odcinkach i oszczędzaj na podatkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Przełom roku podatkowego to najczęściej także i przełom roku kalendarzowego. To okres, kiedy mamy do czynienia z wieloma niestandardowymi transakcjami, z wieloma niestandardowymi księgowaniami. I teraz w zależności od tego, w jaki sposób prowadzona jest ewidencja księgowa, to konsekwencje księgowania faktur, które otrzymaliśmy w kolejnym roku podatkowym, ale dotyczą starego roku podatkowego, mogą być różne. Jeżeli ktoś prowadzi podatkową księgę przychodów i rozchodów i okazuje się, że otrzyma faktury, które to wystawione były w miesiącu grudniu, ale otrzymał je w styczniu, to powinny one znaleźć się w podatkowej księdze przychodów i rozchodów w miesiącu grudniu. Tam powinny zostać one zaewidencjonowane, nawet jeżeli je podatnik otrzymał w miesiącu styczniu. Natomiast ten sam podatnik, który prowadzi jeszcze dodatkowo ewidencję podatku od towarów i usług, musi zwrócić uwagę na to, że tam w podatku od towarów i usług, czyli w tak zwanym podatku V A T, zupełnie odmiennie są regulowane przepisy związane z ewidencjonowaniem dokumentów. Ta faktura, która w podatkowej księdze przychodów i rozchodów znajduje się w grudniu, a otrzymaliśmy ją w styczniu, w ewidencji podatku od towarów i usług będzie musiała być zaksięgowana w styczniu, bo przepisy w sprawie podatku od towarów i usług jednoznacznie mówią, że fakturę można zaksięgować, odliczyć z niej podatek V A T dopiero wtedy, kiedy ten dokument fizycznie posiadamy, kiedy ten dokument już otrzymaliśmy.
Jeżeli natomiast prowadzimy księgi rachunkowe, to ewidencjonowanie kosztów wygląda odmiennie znów od ewidencji vatowskiej, od ewidencji w postaci podatkowej księgi przychodów i rozchodów. Musimy pamiętać, że prowadząc księgi rachunkowe stosujemy zasady rachunkowości, a jedną z tych zasad jest zasada współmierności. I na przykład jeżeli otrzymamy fakturę w styczniu, która to faktura dotyczy kosztów, które były poniesione częściowo w grudniu, a częściowo w styczniu, to tą fakturę będziemy musieli w odpowiedni sposób rozliczyć, w odpowiedni sposób zaksięgować. Ta faktura będzie częściowo uwzględniona w grudniu, częściowo będzie uwzględniona w styczniu. Do podatku od towarów i usług będzie uwzględniona całkowicie w styczniu. Prowadząc podatkową księgę przychodów i rozchodów całkowicie w styczniu, dlatego że w styczniu została wystawiona. To chciałbym też tutaj obalić kolejny mit związany z tym, że remanent powoduje, że trzeba od tegoż to remanentu zapłacić podatek dochodowy. To można powiedzieć, że to jest całkowita nieprawda, choć rzeczywiście wartość remanentu może mieć wpływ na wysokość ustalenia dochodu i tym samym podatku dochodowego. Żeby to Państwu zobrazować, to powiem w ten sposób, że przecież remanent, który Państwo posiadają na swoim stanie, to najczęściej zyski, które to zostały zainwestowane w zakup towaru. I te zyski przy prowadzeniu podatkowej księgi przychodów i rozchodów, jeżeli są przeznaczane na zakup towarów, a w przypadku prowadzenia podatkowej księgi przychodów i rozchodów już zakup towaru stanowi koszty uzyskania, powodują, że na bieżąco zmniejszamy sobie dochód. Ale na koniec roku jesteśmy zobowiązani do sporządzenia remanentu, po to, by ten remanent wyksięgować w postaci y, tego dokumentu z podatkowej księgi przychodów i rozchodów z wartości towaru. To powoduje zwiększenie dochodu. Natomiast sytuacja odmiennie wygląda w przypadku, kiedy prowadzimy księgi rachunkowe. Tam księgujemy wartość towaru w kosztach dopiero w momencie sprzedaży. I tym samym różne zasady prowadzenia ewidencji księgowej implikują różne wartości podatku dochodowego, dlatego że w inny sposób oblicza się dochód podatkowy. Na przełomie roku też będziemy zastanawiać się nad tym, jak zaksięgować przychody, które wystawiliśmy z naszej firmy. I należy zauważyć, że jeżeli przychody dotyczą roku poprzedniego, to pomimo tego, że faktura jest wystawiona w roku następnym, czyli w nowym roku, to będziemy zobowiązani do tego, żeby w podatku dochodowym takie przychody uwzględnić w roku, którego te przychody dotyczą, a nie w momencie wystawienia faktury.